Co debil, co debil, już mnie wyzywasz. Jak dźwięk, bo ja musiałem w sumie O B S-a wszystko od nowa robić. Jak mnie słychać? Pomijając muzyczkę z windy, ustawioną na dziesięć godzin. Trochę jak femboje. <laughs> Nie, czy jest tak jak ostatnio? Czy wszystko słychać dobrze?
Po, migracja systemu. Ostatni stream był cztery lata temu. E, migracja całego systemu na nowego peceta zakończyła się tym, że owszem, aplikacja Streamlabs i niektóre ustawienia sceny się przerzuciły, ale filtry mikrofonu i wszystkie zmiany rozdzielczości i tak dalej to... Czy jest duża różnica od ostatniego streamu, jeśli chodzi o dźwięk? Bo ja mam wrażenie, że trochę za cicho jest. I słyszę, słyszę te e, powiadomienia, które muszę też... Nie, nie tak, nie to. Kogo moje uszy widzą. <laughs> Dzięki Bartku za suba. O, nie wiem, czy sły, świe, słychać świerszcze. Trochę cicho. Filtry, edytuj filtry. Mm. Dodaj filtr, wzmocnienie. E, jak teraz? Czy jest lepiej? Próbowałeś zrobić głośniej? <laughs> Lepiej, dobra. To tak będzie teraz. No jak ja zrobiłem na fulla, to, to aż się słuchać nie da tak głośno. To widzisz, to teraz musi ściszyć. Chwila, bo ja sobie tu poprzestawiałem wszystko. Mm. Tutaj w środku w poziomie, dobra, to musi być, wiesz, tak idealnie, nie? E... To, że słychać świerszcze za mną, bo na pewno będzie je słychać, ja je słyszę. I mikrofon je łapie z tego, co widzę, to nie moja wina. Nie mogę ich zabić, nie? No dobra. O dziwo tak nie łapie bardzo. Gra zagłuszy, dobra, tak, tak. E, a to jestem ja, pod kocykiem tutaj, fajnie. E, gierka już jest odpalona, nie? Tak jakbyś, jak się pytałeś, czemu e, już godzinę jestem w grze, to nie gram, tylko ustawiałem O B S a. Żeby i grę było widać, i żeby było wszystko słychać, i tak po prostu, żeby wszystko było ok. Ale to świerszcze mnie do, do szału doprowadzają, nie?
Chwila. Gra zagłuszy? Tak, tak. Miejmy nadzieję. E, dobra, tylko sobie jeszcze wyłączę tutaj YouTube'a. Kika mogę sobie tu włączyć. O, odświeżyć tego Kika. Offline. Ostatnia transmisja minutę temu. O, coś wyskakiwało, że offline. Jak jakość w sensie będzie streama, to mnie ciekawi najbardziej. Bartku, jeszcze raz dziękuję za resuba tieru pierwszego. osiemdziesiąt dwa miesiące z pod rząd. To ja jestem w szoku, nie? Co miesiąc jestem w szoku. Ale za każdym razem inaczej. Mm, dobra, teraz. Czemu stream w siedemset dwadzieścia p w ogóle? Zasięg mi upierdala, widzowie, pociągiem jadę już ponad cztery godziny. Dupsko boli i jeszcze będę musiał czekać ponad... Chwila, jak... Ej. Ja musiałem wszystkie opcje, wszystko od nowa ustawiać, więc całkiem możliwe, że się zjebałem, dlatego pytam o wszystko, nie? Chwila. Wideo. Rozdzielczość wynikowa skalowana tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Eee... Nie rozumiem. Transmisja, wyjście. Nie mam pojęcia dlaczego. Rowerem do domu. Straciłeś pozwolenie na tysiąc osiemdziesiąt p? Ale ja nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Dziwne. To może reset szybko, co?